Krok wahadłowy, stosowany tylko przez mężczyzn, wykonywany z charakterystycznym odrzuceniem nogi w bok na trzy oraz z uderzeniem piętą lewej nogi o piętę prawej nogi na raz i na trzy. Krok bezzmienny. Krok bezzmienny mieści się w jednym takcie muzyki mazura. Wykonują go zarówno mężczyźni, jak i kobiety. Składa się z jednego płaskiego podskoku, przesunięcia i dwóch kroków chodu, które w zależności od kierunku poruszania się są wykonywane do przodu lub do tyłu, po linii prostej, po linii łuku oraz w obrocie w prawo i w lewo. Krok bezzmienny nie jest na ogół stosowany w formie cyklicznej przez większą ilość taktów. Wplata się go raczej od czasu do czasu pomiędzy inne kroki czy całe tematy, wykorzystując go jako łącznik do scalenia mniejszych w większe fragmenty tańca.